Pamiętajmy także, że ewolucjonizm współczesny nie jest tożsamy z darwinizmem i to nie jest prawdą, że mówimy o teorii ewolucji Darwina i próbujemy przy tym, nie wiem, podważyć jego jakieś tam tezy. Ewolucjonizm to nie jest darwinizm. Chociaż zapoznanie się ze spostrzeżeniami Darwina zwykle rozpoczyna naukę ewolucjonizmu. Trzeba je jednak koniecznie uzupełnić o wnioski z nowszych badań. Cóż to w ogóle za spostrzeżenia? Co tak naprawdę Darwin uważał w tym temacie? I czy są to takie spostrzeżenia, z którymi można polemizować, którym można jawnie przeczyć, albo które można wręcz wykpiwać, tak jak niektórzy próbują? Pierwsze z nich mówi, że w przyrodzie istnieje zmienność. Nie ma dwóch identycznych ludzi, nie ma dwóch identycznych kotów, nie ma dwóch identycznych pszczół, chociaż może z pozoru wydawać się inaczej. Osobniki jednego gatunku różnią się od siebie i tę właściwość nazywamy zmiennością genetyczną gatunku. Powstaje ona w wyniku rekombinacji genetycznej oraz w wyniku mutacji. Druga teza Darwina mówi, że organizmy żywe produkują więcej potomstwa niż potrzeba, aby ich gatunek nie wymarł. Podobnie jak pierwsza teza, wydaje się, że to jest dość oczywiste i bardzo bym się zdziwił, gdyby ktoś próbował taką tezę podważyć. Między innymi wskutek tej właśnie nadprodukcji potomstwa na Ziemi już dzisiaj jest co najmniej dziesięć razy za dużo ludzi. Tak, to nie jest przesada. Ludzi jest co najmniej dziesięć razy za dużo, niż Ziemia jest w stanie wytrzymać bez szkody dla siebie. To jest oczywiście temat na zupełnie inny, inną rozmowę, na inną pogadankę. Rozmnażamy się jako gatunek dosłownie jak króliki. Do tego jeszcze usuwamy wszystko to, co ograniczałoby naszą liczebność. Ja tu abstrahuję od kwestii etycznych, stwierdzam po prostu fakty. Usuwamy choroby, usuwamy wojny, które w przeszłości miały to znaczenie regulujące. No, ja nie mówię o takich wojnach, które się w tej chwili odbywają, nawet za naszą granicą. Wiadomo, że to jest, to jest wszystko chore, co się dzieje. No ale to nie jest jeszcze ten środek regulacji liczebności. Pamiętajmy, w przeszłości wojny bywały takie, że całe narody były wybijane praktycznie do nogi. Na szczęście tak się dzisiaj nie dzieje.
Malthus niejaki już w czasach Darwina twierdził, że populacja ludzka rośnie w postępie geometrycznym, to znaczy, że podwaja się co jakiś tam czas, co pewną stałą ilość lat. Natomiast ilość dostępnych zasobów, na przykład żywności, rośnie jedynie w postępie arytmetycznym, to znaczy zwiększa się o stałą wartość o ileś tam, co ileś tam lat. Darwin zauważył, że w przyrodzie również występuje duża nadprodukcja potomstwa, niewspółmierna do ilości dostępnych zasobów środowiska. Trzecia teza Darwina mówi, że w warunkach nadprodukcji potomstwa nie każdy osobnik ma jednakową szansę przeżyć. No spróbujmy zaprzeczyć tej tezie. Jeżeli ktoś twierdzi, że Darwin się mylił, proszę bardzo, zapraszam, zachęcam, może znajdzie argumenty na to, że to jest nieprawda. Gdyby było inaczej, niż twierdził Darwin w tym punkcie, przyrost osobników każdego gatunku następowałby w postępie geometrycznym. Tymczasem na ogół ilość osobników pozostaje na podobnym poziomie. No nie mówię tu o populacji ludzkiej, która cały czas przyrasta, niestety. A przynajmniej wzrost, o ile w ogóle następuje, jest daleki od teoretycznego. Zresztą wiele żywych organizmów może przetrwać tylko wówczas, gdy inne organizmy zginą. No, nie mam tu wcale na myśli jakichś, nie wiem, drapieżników, to jest nieprawda, bo tak właśnie w ten sposób, niszcząc inne organizmy, odżywiają się choćby ludzie. I to nie tylko ci normalni mięsożerni, ale także ci roślinożerni, weganie, frutarianie i tak dalej. Przecież jeśli ci ostatni zjedzą ziarno, czy zjedzą owoce, to wtedy z tego ziarna nie wyrośnie roślina. W przeciwnym wypadku mogłaby wyrosnąć. Czwarta teza Darwina mówi, że przeżywają tylko osobniki najlepiej przystosowane. Tutaj wymagana jest pewna korekta. Nie tylko, jest to prawda statystyczna, niemniej prawda. Wydaje się to dość oczywiste. Organizmy muszą konkurować o te same ograniczone zasoby środowiska. Konkurencję tę nazwano walką o byt. Dlatego też wykształcają różne cechy, które w danych warunkach mogą ułatwić im przeżycie. Gdy na sawannie poluje stado głodnych lwów, to ich ofiarą z większym prawdopodobieństwem padnie ta antylopa, która nie jest tak ostrożna i spostrzegawcza jak inne, albo też nie jest dostatecznie szybka.
Żeby uciec lwu. Darwin, a tym może bardziej jego komentatorzy, sformułował tę tezę w postaci hasła: przystosowani pożyją dłużej, a siłę podtrzymującą taki stan rzeczy nazwał doborem naturalnym. Działanie zaś czynników eliminujących jednostki gorzej przystosowane nazwał selekcją naturalną. Dobór naturalny sprawia, że przeżywają głównie osobniki najlepiej przystosowane, które w danych warunkach potrafią zdobyć ograniczone zasoby konieczne do życia, mimo konkurencji ze strony innych osobników. Trzeba przy tym pamiętać, że nie jest tak, że ofiarą lwa zawsze pada antylopa wolniejsza czy ogólnie gorzej przystosowana. Teza ta ma charakter statystyczny. W dostatecznie dużej populacji antylopy zjadane będą w większym stopniu te wolniejsze niż te szybsze. Życie, życiem rządzą, rządzi jednak przypadek. Nawet najsprytniejsza i najbardziej szybka, naj, najbardziej spostrzegawcza antylopa może po prostu czasami ulec śmiertelnemu wypadkowi, nieszczęśliwemu zbiegowi okoliczności. I wtedy to ona stanie się ofiarą. Stąd lekcja, że ewolucjonizm nie jest jakąś prawdą natchnioną, jakby to może niektórzy chcieli widzieć, jest jedynie spostrzeżeniem statystycznym, jak zresztą większość tego, co twierdzi nauka. Nie mówi o tym, co się na pewno stało, nie mówi o tym, co się na pewno wydarzy. Życie nie jest jakimś prymitywnym programem, rządzi nim przypadek, czy się temu, czy się to komuś podoba, czy nie, taka jest prawda. Mimo to słabsza antylopa wciąż ma mniejszą szansę przeżyć niż ta zdrowsza i szybsza. Oczywiście reguła ta odnosi się nie tylko do antylop. Wiadomo też na przykład, że palacze żyją krócej niż ludzie niepalący. No, ale nie jest, jest to też tylko prawda statystyczna i dlatego, gdy ktoś tam mówi, że, że jego wujek, dziadek, kuzyn, znajomy dożył stu lat, mimo że kopcił jak smok i codziennie wypalał dwie paczki, wcale nie jest powiedziane, że ta osoba kłamie. Po prostu tak się mogło naprawdę wydarzyć. Tyle tylko, że ten człowiek, który to twierdzi, pewnie nie zauważył, że tysiąc innych palaczy w tym samym czasie zmarło, podczas gdy ich niepalący sąsiedzi, krewni, powinowaci żyją do dzisiaj i cieszą się dobrym zdrowiem. Na tym właśnie polega statystyka. Aby stwierdzić, jak jest naprawdę, trzeba po prostu policzyć tych wszystkich, którzy umierają, tych wszystkich, którzy przeżywają. I to nie tylko w obrębie jednej rodziny. Im więcej osób weźmiemy do badania, tym nasze spostrzeżenie będzie dokładniejsze i bardziej wiarygodne. Teoria ewolucji opiera się właśnie na takich prawdach statystycznych. Jedną z nich jest to, że przystosowani pożyją dłużej.
Teza numer pięć. Osobniki, które przeżywają, mają większą szansę zostawić po sobie potomstwo. Wydaje się to równie oczywiste jak wszystkie poprzednie tezy Darwina. Jest to takie spostrzeżenie, które mówi, że ci, którzy przeżyli, mają szansę po sobie zostawić potomstwo. Można je rozumieć dosłownie. Umarłeś w młodym wieku, nie pozostawisz po sobie dzieci. Twoje geny zginą wraz z tobą, mimo że ty przeżyłeś do jakiegoś tam momentu. No niestety nie udało ci się pozostawić drogi otwartej dla twoich genów. Dożyłeś do okresu rodzicielstwa, wtedy masz szansę, by twoje geny powędrowały dalej, by przeżyły ciebie. Najlepiej przystosowane organizmy przekazują swoje geny potomstwu. Podobnie jest z działaniami człowieka, z hodowcą, który dobiera do rozrodu osobniki tylko o te, takich cechach, które dla niego są pożądane, z jakichś tam powodów, na przykład bo mu się coś podoba. Działanie takie nazywa się doborem sztucznym. W wyniku doboru sztucznego rozmnażają się tylko osobniki o przydatnych cechach. Selekcja sztuczna utrwala te cechy i doprowadza do powstania nowych ras. Nie zawsze dobór naturalny czy dobór sztuczny decyduje, który osobnik przeżyje i wyda potomstwo. Życiem rządzi przypadek, co już powiedzieliśmy wcześniej, dlatego do mechanizmów ewolucji zalicza się także na przykład dryf genetyczny. Efekt założyciela czy efekt wąskiego gardła są to sprawy, o których warto by może zrobić też kiedyś inny film. Teza numer sześć. Z biegiem czasu skład populacji się zmienia i jest to teza kluczowa dla teorii Darwina, o czym wszyscy krytykanci zapominają, mówiąc o zupełnie innych rzeczach, takich, którymi Darwin się w ogóle nie zajmował i przypisując je Darwinowi, a następnie próbując wykpić. Szóste spostrzeżenie Darwina jest w zasadzie jedynie wnioskiem z tych poprzednich i to wnioskiem niezbitym dla każdego myślącego człowieka. I nie mówię tego wcale złośliwie, żeby, żeby tam, nie wiem, wykpić pewne ideologie. Naprawdę jest to elementarna zdolność rozumowania tutaj potrzebna. Mianowicie z biegiem czasu skład populacji się zmienia, ponieważ tylko niektóre osobniki mają szansę pozostawić po sobie potomstwo. Zmienia się zatem zakres zmienności osobników danego gatunku. Osobniki mniej dostosowane do warunków życia są eliminowane. Organizmy przy tym powoli różnicują się, przystosowując się do różnych odmiennych warunków życia. Upraszczając sprawę i operując podanym przykładem, można by było rzec, że w stadzie antylop z czasem będzie coraz więcej osobników szybkich i spostrzegawczych.
Nie dość, że populacje składają się z różnorodnych osobników, to jeszcze w czasie ta różnorodność ulega zmianom. Skład stada się zmieni. I to jest właśnie ewolucja, a nie jakieś tam mutacje, jakieś tam inne rzeczy, które tak naprawdę z samym, samym esencją ewolucji nie mają kompletnie niczego wspólnego. Powtórzę, ewolucja to zmiana składu populacji wywołana działaniem doboru naturalnego lub innych mechanizmów. Tylko tyle i aż tyle. Jeśli ktoś próbuje dyskutować z tezami Darwina, czy w ogóle z teorią ewolucji, to nie powinien dyskutować o jakichś zupełnie innych rzeczach, które, jak widać, z teorią ewolucji nie są bezpośrednio związane. Niech dyskutuje z tymi podanymi sześcioma tezami. Ja je wypiszę później w komentarzu dla wygody każdego oglądającego.